Godzina dla związku. Coś nowego do testu. Witam w kolejnym filmie z serii. Dziś temat godzina dla związku, czyli coś, co właśnie wprowadziliśmy i testujemy z mężem. Jak to u nas wyglądało? Stwierdziliśmy ostatnio, że mamy bardzo mało czasu rzeczywiście dla siebie. Mąż wychodzi do pracy, jak my śpimy, lub częściej, jak próbuje spać, a młody po mnie łazi. Wraca koło 17, coś zje, czasem się zdrzemnie i ogarnia jeszcze jakąś ewentualną robotę w domu. Zajmuje się chwilę młodym, żebym ja mogła coś zrobić, w czym mi młody średnio pomaga. I zjeść w spokoju kolację. A oni mają chwilę na tworzenie więzi. Potem tata kąpie młodego, a ja go usypiam. Czasem prawie godzinę, bo ja jednak nie chcę spać, a oczy mi się wcale nie zamykają. A jak zaśnie, to jednak chcę mieć też chwilę dla siebie, na hiszpański, na projekt MaiRo. I za chwilę mąż musi iść spać, bo rano do pracy. Weekendy to trochę wspólnego ogarniania, czasem pomoc rodzicom, a w niedzielę popołudniem gdzieś od 17 mąż ma spotkania na sesjach RPG. Dlatego z kolei niedziela rano on przejmował młodego i ja czas dla siebie. Podczas drzemki młodego ja też śpię. Młody ma tylko jedną drzemkę w ciągu dnia, ale jak leżę lub śpię z nim, trwa ona do 2 godzin. Co mi też pozwala dospać, bo jednak w nocy wciąż się budzi, a ja też późno chodzę spać. Jeśli mnie przy drzemce nie ma, młody zaraz się budzi. Gdzie więc czas na wspólną relację? Ostatnimi czasy może raz w tygodniu siadywaliśmy razem do planszówki czy odcinka serialu. Postanowiliśmy to zmienić. Co wymyśliliśmy? Godzina dla związku. Jak młody zaśnie, to nie będę teraz szła do swojej roboty, a mąż swojej, tylko porobimy coś razem. Gra planszowa, serial, wspólne upieczenie chleba, jakiś wspólny taniec, kolacja przy świecach, wspólna dłuższa kąpiel, wspólna zabawa w malowanie obrazu, czy co nam przyjdzie do głowy. Podejrzewam, że może niekoniecznie wypalić codziennie i niekoniecznie w takiej ilości czasu, ale jeśli zyskamy nawet w sumie 3 godziny tygodniowo, to super. Niestety w dłuższych związkach ludzie często się mijają i zapominają, co jest dla nich najważniejsze. Dlaczego są razem? Przestają się starać. A kiedy jedna strona przestaje, druga czuje się zaniedbywana i też przestaje. Kiedy ostatni raz patrzyliście sobie z partnerem w oczy? Kiedy porobiliście coś tylko we dwoje? Może zaplanujcie też czas dla siebie? A może macie jakieś fajne pomysły na wspólne spędzenie czasu w domu? Zachęcam do podzielenia się swoimi refleksjami w komentarzach.